Witam was widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak pobrać Half-Life Classic za darmo, także zaczynajmy. Pierwszą rzeczą, którą musicie zrobić, jest wejście na mojego Discorda, żeby dostać link do pobrania. Link do Discorda znajdziecie w opisie. Kiedy już będziecie na Discordzie, wejdźcie na kanał Generate myślnik pliki, zjedźcie do góry i kliknijcie w link, przy którym pisze Half-Life. Kiedy już będziecie na stronie, naciśnijcie niebieski przycisk Download i poczekajcie na pobranie pliku. Ja nie będę go pobierał, dlatego że już go mam. Gdy pobierze wam się plik, rozpakujcie go na pulpit przy pomocy WinRara, ja tego nie będę robił. Jeśli nie macie WinRara, link do pobrania znajduje się w opisie. Kiedy wypakujecie plik na pulpit, powinien ukazać wam się taki folder, wejdźcie w niego, następnie w folder Half-Life i uruchomcie plik hyl kropka exe.
Good morning and welcome to the Black Mesa Transit System. This automated train is provided for the security and convenience.
Jak widzicie, wszystko działa, tylko rozdzielczość się zmieniła i dlatego nagranie jest w takim okienku, ale można grać. Jeśli pomogłem, to zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.